Dobry.
Znajdziemy sobie wspólny język z nim.
Mieliśmy ten, jak to się mówi, nakręcić film po południu. No i proszę bardzo, kto zabroni kurwa biednemu żyć bogato? Mamy po 240-260 zł za kilogram.
To chyba w Niemczech takie ceny.
Pierdalamy z robakami. Uniwersalna drabina. Największy szpak na wsi.
Już nikt na robaki kurwa nie patrzy.
Sisio misio.
Takie drogie.
Nikt nawet nie zwrócił uwagi, czy białko jest w środku, czy nie ma.
Złoty to już na robaki nie patrzymy.
O, proszę bardzo. Także radio gra, żeby szpakom się lepiej wpierdalało.
Ale ładne czarne dzisiaj.
Gramy.
Co gramy? 1-0?
No czarno na glebie.
Muzykę specjalnie na żywo, na bieżąco.
Dla łosia muszę codziennie zbierać.
Kogut jakiś najebany lata. Szajba mu odbiła od słońca. No i idziemy. Wladko siedzi, pikingi łowi. Władko, ile nałapałeś?
Tuzin. A ile to jest tuzin?
Jaki tuzin? Tuzin to jest 12. Chyba.
28.
No, panie. A czy na czereśnie biorą?
No.
O skurwisyny.
Ale tylko na zielone, nie?
Na zielone czereśnie? Może na orzechy?
Kurwa się nażarłem.
No, trzeba było tyle żryć?
Masakra. No bo kurwa za dużo nałożyłem.
Czereśnie jeszcze nie jadł w ogóle.
A, czereśnie nie jadł. No już dzwonią. O to.
Trzcinie tam się rzucają duże.
Szczebrzeszynie chrząszczynie. Czy jak to było tam?
Tak?
Szu, szu, szu. Stoi pod halą. Mówię, że stoi pod halą, idziemy.
Jesteś podpala?
Ta. Klient przyjechał po Lexa. Idziemy jakimś tam małą zrobić rekonwalescencję. O, żółte stoi, szerszeń. Szkarada, paskudztwo. Będziemy się brać za niego pomału. No i tak. Dreptam dalej. Tu świeżo nasypane dachówki. Na utwardzenie gruntu. Lebioda dorodna. Obrodziła w tym roku. No i tak zaczynamy. No i teraz wam pokażę, co przyjechało. Ostatni nabytek, wynalazek Massey 7624, 230 koni. Nie pamiętam już, 2.14, bo 2.17 rok wynalazku. To zostaje na razie dla nas. Będziemy się tym bawić. Tak jak widać, dojechała jedna gąska malutka. Tu traktor stoi.
Druga gąska. Dobry. O! Majstry nasze. No i Janki. Co wy, chłopy, z tym kurwa case'em?
No dobra, przyjechali.
Przyjechaliście odebrać. A, to wy żeście dzwonili teraz. Ja to akurat kręcę, bo ten. Muszę coś rzucić. Nie dla ludzi, bo lubią to oglądać.
Ten na sprzedaż?
Tak.
Ile?
Wiesz co, nie wiem, bo jeszcze na razie nie myśleliśmy, na razie trzeba to uruchomić, żeby to było jakoś tam w miarę. I ten, nie macaliśmy się. Musimy pomyśleć, także. Ja myślałem, że bo Poleksa mają przyjechać zaraz, nie? Myślałem, że Poleksa żeście przyjechali. No i Leksa. Tak, tak, na YouTube'a. Na YouTube'a będziemy rzucać to. No i to ścierwo, co ostatnio przyjechało, paskudztwo. Bez kół. Nie wiem, czy tam wrzucałem, czy nie wrzucałem. Także to przyjechało bez kół, mamy kółka swoje. Nowe opony 600 założone z przodu, trochę za szerokie, ale będzie dobrze. Ważne, że nowe. No i tam do tamtego dzisiaj zakładamy 540 nowe, nie? Także to przyjechało ostatnim razem. Dwa John Deere, dwie gąski, dwa szerszenie mają przyjechać. Tutaj mamy dwa Horsze, jeden sprzedany. To właśnie chłopaki przyjechali, będą zabierać ten wehikuł. No, opryskiwacz nas stoi. Także tak to wygląda na dzień dzisiejszy, nie? Tego zabierają z nowymi talerzami. Żebyście nie mówili, nie? Nie chcę mi się iść tam na drugi plac, ale za chwilę pójdę, że nic nie robimy, że tylko handlujemy. Także tu żeśmy talerze założyli nowe. Posialiśmy nimi 5 hektarów grochu. Idzie do ludzi sprzedane. Redlice zostały założone nowe, jeszcze nie były w polu. Talerze robocze zostały założone nowe, nie były w polu. Także się nie pierdolimy. Jak robimy, to robimy. Proszę bardzo, wygląda jak nowe. To, że elementy robocze były zużyte, trzeba było trochę zainwestować. Także zainwestowaliśmy i robimy biznes. Pchamy to dalej. Tutaj następny trabant stoi. Pchamy to. I tu jest drugi wehikuł. Jeden musi zostać, w sumie to miało iść obydwa, ale zobaczymy, co to będzie dalej. Ten też ma. Tego żeśmy przywieźli. Ostatnio co byłem w Danii oglądać go, to ma talerze robocze ma świeże. Łapeczki jeszcze ma w miarę. Talerze wysiewające ma świeże, tak jak widać. Wszystko ładnie się kręci. Tylko ten jest na wąskim kółku dociskowym, tamten jest na szerokim. I taka jest zasadnicza różnica. Obydwa mają znaczniki ścieżek.
I tak to wygląda. Zabawki. Ten ma szerokie kółeczko dociskowe, zależy od ziemi. Jaka jest struktura gleby, która klasa. Tu jest wąskie. Tak wygląda różnica między tym a tym. I tak to wygląda. No i co? No i lecimy. A, tu przyjechały, przed moim wyjazdem przyjechały, w sumie to w dzień mojego wyjazdu przyjechały dwa nowe klocuszki. Takie o fajne, eleganckie. Zamówione nowe. Ten pierwszy, większy, 2 tony. Ten drugi to na 200 czy to na 300, już nie pamiętam. Tak to wygląda. No, tutaj jest to, to. A tam stoi reszta wynalazków. Manitka, ta co ostatnio sprowadzona była, z nowymi oponami. No i reszta wehikułów, fendy, tarpan. Wszystko po kolei. Nie chce mi się iść na drugie podwórko. <clears throat> Gdzieś tam któryś jakiś kurwa nieudolny serwisant zarzucał tego, że nie mamy pieniędzy na naprawę Steyera. Chłopie, za same te dwa klamoty i to, co stoi tu na hali, to mógłbym kupić ciebie, kurwa, razem z tą twoją firmą, z tymi twoimi WSK-ami i innymi, kurwa, elementami, co tam masz na tej hali, także tak to wygląda. Trochę garść drobnych tu jest zostawiona, także nie gadaj, że nie mamy pieniędzy, nie chcieliśmy ci zapłacić za naprawę Steyera. Dla mnie to się mijało z celem. Dobrze tam ten Predator Farm, Adrian podkreślił to. Zrób, zapal, a będziemy dyskutować. Ja ci nie wywalę 14, prawie 15 tysięcy netto na to, żebyś te eksperymenty robił na mnie, także tak to wygląda. No a tu mamy jeszcze dwie oponki, jakby ktoś chciał. Ładne, Trelleborga, nówki, sztuki nieśmigane. 650 60 R34. Albo przedni napęd, albo jakaś tam 80 na szerokie kółko, nie? Nówka sztuka, także dwie są identyczne, jednakowe. Nowe, niezakładane. I tak to wygląda. Dobra, na razisko lecimy. Z drugiego podwórka nagram film. Nie wiem, albo dzisiaj, albo jutro. Także bawcie się, bo mamy klientów.